Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja mam na imię Zuzia, a Wy zawędrowaliście na kanał Zu. I dzisiaj mam dla Was wielki, przeogromny, letni, wakacyjny haul. Będą tutaj rzeczy, które kupowałam przez ostatni miesiąc, półtorej, kiedy właśnie przygotowywałam się do tych ciepłych dni i do tych wolnych dni. E, także może już bez przedłużania zacznijmy ten filmik. Wszystko tutaj jest podzielone na kategorie ubrań i pierwsze są t-shirty. Pierwsze dwa t-shirty są w tym samym stylu. E, mam taki jeden i taki drugi. To są t-shirty z New Yorkera i to są X S-ki. One są bardzo obcisłe, przylegające do ciała. I ja mam właśnie jeden taki czerwony, a jeden e, taki różowy. Wydaje mi się, że są naprawdę fajnie wykonane. Ja je już kilka razy nosiłam i są bardzo wygodne mimo wszystko, mimo że są obcisłe. To są naprawdę bardzo wygodne i zresztą możecie tutaj zobaczyć, jak one na mnie wyglądają, e, bo będę Wam robić właśnie przebitki, jak wygląda na mnie to ubranie, o którym akurat wtedy mówię. E, także myślę, że są naprawdę spoko, nie wiem, co jeszcze o nich powiedzieć. One kosztowały około dwadzieścia złotych, ale nie jestem pewna. Kolejny t-shirt jest z H M u, on kosztował czterdzieści złotych i jest taki w sumie najzwyklejszy w paski. E, taki on jest krótszy, z takim właśnie wiązaniem z dołu. E, i ma taką tutaj łódkę, regatę, e, w takim kółeczku jakby i jakiś tam napis. E, też bardzo mi się podoba, jest właśnie taki typowo letni, taki mi się kojarzy trochę t-, z takim marynarskim wdziankiem. Kolejne dwa t-shirty są z House'a. E, pierwszy z nich jest taki mega, mega uroczy. E, jest taki niebieściutki, e, z takimi pandami. Jest po prostu tak strasznie uroczy. Jak zobaczyłam tę pandę, uznałam, że muszę ten t-shirt mieć. Ja go kupiłam na promocji, e, za dwie dychy, e, więc to jest naprawdę spoko cena. I drugi t-shirt, który również kupiłam w House na promocji za dychę, uwaga, dychę, jest taki śliczny kolor fioletowy. E, tutaj jest jakiś wieloryb, jakieś górki, jakieś ptaszki. Z dołu jest również taki napis, e, jakby wyrwany ze słownika, powiedzmy. I to jest z takiej serii jakiejś, e, Japanese Art. Japan Art, nie wiem w sumie. <laughs> I w ogóle ja mam tutaj rozmiar M K, ale to nie wygląda na M K, bo po prostu tak mega mi się spodobała ta koszulka, że uznałam, że chciałabym strasznie ją mieć, a nie było mniejszych rozmiarów od M K, bo były tylko dwie w sklepie, e, ale przymierzyłam i jest okej, bo nawet nie wygląda na M K, niektóre moje S-ki są takie, więc, e, ja też lubię takie oversize'owe t-shirty, więc dla mnie to nie ma problemu.
Kolejne dwa t-shirty są z Zary, z tej współpracy disneyowskiej, a ja bardzo Disneya lubię, więc musiałam sobie kupić po prostu coś z tej serii. I pierwszą koszulką jest właśnie ta, którą Wam teraz pokazuję. Ona jest z Króla Lwa, czyli e, bajki, która po prostu jest w moim sercu, e, zajmuje w moim sercu bardzo ważne miejsce. E, tutaj nie będę się rozczulać dlaczego, ale po prostu jest dla mnie bardzo sentymentalna i ważna. I mamy właśnie tutaj Timona i Pumbę e, z napisem Coolest Couple of the Year. E, no po prostu zobaczcie, jest taka mega urocza i jest ona taka jakby szersza i krótsza, e, więc jest fajnego kroju bardzo. I ona kosztowała chyba cztery albo pięć dych, jakoś coś koło tego. A druga jest tego samego kroju, czyli szersza, grubsza, ale ona jest z myszką Mickey, to jest taki jakby komiks na koszulce, właśnie z myszką Mickey. Tutaj jest oczywiście też myszka Mini. E, także tu wszystko to jest właśnie taki komiks i w ogóle miałam ją chyba w ostatnim filmiku, albo w przedostatnim filmiku. E, także w ogóle jest bardzo, bardzo ładniutka. I to były wszystkie t-shirty. Teraz przejdźmy do sukienek. E, ogólnie mam tylko dwie, ja nie przepadam też jakoś bardzo za sukienkami. Pierwsza jest z Sinsaya, jest to taka Hiszpanka, ale ona też dobrze wygląda, kiedy ją się założy, tak jak zwykłą sukienkę. Ona jest, no, tak trochę trudno, jak widzicie, mi ją w kadrze pokazać, ale ona jest po prostu taka niebieska w kwiatuszki, bardzo dziewczęca e, i mi się bardzo, bardzo podoba. Kolejna rzecz, którą zaliczyłam do sukienek, ale no to w sumie nie jest taka sukienka, sukienka, bo są to po prostu ogrodniczki właśnie nie ze spodenkami, tylko ze sukienką, ale no trzeba wiadomo mieć jakąś koszulkę pod spód i do tej, do tych ogrodniczek bardzo dobrze pasuje ta czerwona obcisła koszulka z New Yorkera, one zresztą też są z New Yorkera i one są zwyczajnie, zwyczajne jeansowe, tutaj mają takie przetarcie jakieś i mają takie lampasy z boku. I też w dole są takie poszarpane, e, także tak właśnie ona wygląda i też jest, też w ogóle jestem zakochana w tych ogrodniczkach. Mega, mega mi się podobają i te lampasy są takie śliczne z boków. E, są też troszeczkę inne niż takie zwyczajne ogrodniczki, e, tak mi się przynajmniej wydaje jakoś tak. E, także naprawdę jak się sfituje z tą ładną koszuleczką, tą czerwoną obcisłą, to są naprawdę cudowne. I teraz przejdźmy do rzeczy na dół, czyli do spodni, spódnic, spodenek i tak dalej. E, pierwsza rzecz akurat, którą tutaj mam, jest z Bershki taka spódnica zwyczajna, czarna, jeansowa, z takim paskiem wbudowanym. E, nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, bo po prostu jest najzwyklejszą spódnicą jeansową na świecie. E, ma tutaj właśnie ten pasek taki z takim kółeczkiem. <laughs> Nie wiem, czy tam widzicie. I ona jest no dosyć obcisła, ale tak chyba jak każde spódnice jeansowe.
E, I też bardzo, bardzo mi się podoba. Kolejne spodenki, również z Bershki. E, to są zwyczajne jeansowe, takie jakby marmur, można powiedzieć. W sensie one są, wiecie, takie biało-jeansowe. Nie wiem, jak to nazwać, przepraszam. E, w każdym razie one są e, takie, że są z wysokim stanem i są ciasne u góry, a potem się tak rozszerzają i są e, takie bardzo luźne, właśnie mają nogawki. E, tutaj mają kieszenie oczywiście. E, z tyłu mają taki pasek, w sensie takie, takie to, coś tak bardzo rozciąga. E, I są mega, mega wygodne, mimo że są ciasne tutaj. E, z góry to jeszcze nie dość, że tak ślicznie wyglądają, bo wysoki stan wygląda ślicznie, jak dla mnie u wszystkich. E, to są też bardzo, bardzo wygodne. E, kolejne dwie pary spodenek są z New Yorkera. W ogóle ja nigdy nie zauważyłam New Yorkera za bardzo, ale raz weszłam do tego sklepu i zrobiłam tam naprawdę duże zakupy, bo okazało się, że są tam naprawdę fajne rzeczy, tanie, e, więc dużo tutaj rzeczy jest z New Yorkera. E, I tutaj są, mam dwie pary z, e, dresowych spodenek. Pierwsze są takie najbardziej klasyczne, jakie chyba mogą być, z takim białym paskiem tutaj, e, z e, takimi białymi sznurkami. E, one są właśnie takie regulowane i to są najzwyklejsze spodenki dresowe, jakie mogą być. A drugie są już trochę bardziej wyszukane, można powiedzieć, e, bo są czarne z takimi właśnie mm, znowu lampasami żółtymi e, z tyłu i mają taki mm, żółto-czarny sznurek. Nie wiem, czy widać, że on jest też, y, ma, ma, też ma elementy żółtego, ale uwierzcie mi na słowo, że ma. E, I obydwie te pary kosztowały chyba dwie dychy albo dwadzieścia pięć, coś takiego. I ostatnie spodnie, które są długimi spodniami, też są z New Yorkera. W ogóle te spodnie to jest moja miłość po prostu. One są długie, ale one są tak mega luźne, po prostu, no bo zobaczcie, ta jedna nogawka to dla mnie to, to jest praktycznie ta sama szerokość co ta spódniczka jeansowa, <laughs> więc one są mega, mega, mega luźne. Mają takie paski czerwone, które, przez które wam te spodnie nie spadają i są po prostu tak mega luźne. Jak podniesiecie nogę do góry czy coś, to one wam się robią krótkie nagle. E, ogólnie są po prostu mega wygodne. Nie czujecie, że macie spodnie na sobie, czujecie tylko w pasie, że was coś tam troszeczkę uciska, żeby wiadomo wam nie spadły. A tak to są po prostu cudowne. Uwielbiam te spodnie, naprawdę. No i już ostatnia kategoria, czyli stroje kąpielowe. W tym roku kupiłam dwa stroje kąpielowe, co w ogóle e, nie zdarza się w moim przypadku, bo ja mam e, bardzo duży problem z wybieraniem strojów kąpielowych. E, rzadko kiedy znajdzie się dobry strój kąpielowy na mnie, bo albo tutaj coś odstaje, albo tutaj coś odstaje. Po prostu stroje kąpielowe i ja się nie lubimy. Nienawidzę kupować strojów kąpielowych, bo rzadko właśnie kiedy e, znajduję jakieś fajne i tym razem znowu uratował mnie New Yorker, e, w którym kupiłam taki strój, to jest góra. E, To jest po prostu jeden z najzwyklejszych strojów. Tu ma mm, taką jakby jeszcze siateczkę, e, takie niebieskie, e, no to jest niebiesko-czarny stanik e, z takimi napisami. Tutaj ma taką, ma taki pasek, przepraszam, nie wiem jak go trzymać, e, z Beach Vibes. I on jest ogólnie naregulowane ramionczka, co dla mnie jest bardzo, bardzo ważne. E, I tutaj ma jeszcze taki pasek, który zawiązujecie, wiecie, tak, ale on w sumie nic nie robi, bo te ramionczka trzymają Wam e, po prostu ten stanik. E, a dół wygląda tak, jest on bardzo podobny, ma znowu tutaj taką siateczkę jak stanik podobną. E, takie same paski z tym napisem Beach Vibes i jest po prostu najzwyklejszy niebieski. To są chyba najprostsze majtki, jakby, jakie można zrobić, więc nie wiem, co dużo się tutaj rozczulać. Cały zestaw kosztował mnie około stu złotych. No a drugi strój, który kupiłam i który spodobał mi się bardzo, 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 e, to strój z Oysho. E, I właśnie tutaj też Wam pokażę. On jest takie paski. E, góra jest taka w sumie normalna. Ona też ma takie regulowane ramionczka, bo tutaj te ramionczka się wiążą, więc możemy tutaj sobie zawiązać jak chcemy. Z dółu jest takie zapisan-, zapinane. Nie jest nic wielkiego ta góra, to, to po prostu nie jest nic jakiegoś dużego, nic wyróżniającego się, ale ja zakochałam się najbardziej w majtkach, ponieważ e, majtki są z wysokim stanem, a ja naprawdę długo szukałam takiego właśnie stroju z majtkami z wysokim stanem, e, z takimi guziczkami po boku i są po prostu z wysokim stanem, więc zakrywają na przykład pępek, e, więc są ponad pępek, a ja nie lubię swojego pępka. <laughs> Wiem, że to dziwnie brzmi, ale naprawdę nie lubię swojego pępka. <laughs> Także one są naprawdę bardzo ładne. Ten strój już kosztował mnie troszeczkę więcej, mimo że był na promocji, to on kosztował chyba sto trzydzieści złotych, ale wiem, że jest troszeczkę na mnie za duży, tak troszeczkę, więc nie wiem, czy w ogóle mi się przyda na to lato. Ale jak nie na to lato, to na przykład na pewno już za rok będzie idealny, więc jak nie na dwa lata, to będę go miała na przynajmniej przyszły rok. Także to są właśnie moje dwa stroje i tak, i tak doszliśmy do końca. A więc moi kochani, to by było na tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapeczce w górę, ponieważ yy, naprawdę napracowałam się nad tymi wszystkimi przebitkami i tak dalej. Nie wiecie, ile było przebierania przy tym. <laughs> Napiszcie również coś miłego w komentarzu, bo to też zawsze bardzo, bardzo motywuje. E, I dajcie subskrypcję, to jest najważniejsze, bo jest już Was ponad sto, co jest dla mnie niezwykłe. I bardzo Wam za to dziękuję, ale mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej i coraz więcej i coraz więcej. Także, dobra, ja już nie będę Wam zajmować więcej czasu. Pa, pa!